A ja zaczynam. Sezamie, otwórz się. Piąteczka do zrobienia. A może sobie wydłużę, bo dzisiaj akurat mam z samego rana 2 godzinki, bo wieczorkiem już nie będę, więc uczciwie piąteczka, przerwa węglowodanów. Napić się, karbo. 3-4 rundki rączkami, skręty, wykroki i wszystko robimy tak bardziej pod MMA. Training już nie ma treningów siłowych, ale te 40 kg na plecach, 40 metrów, 50 wykroki, 3 razy skręty po 50 razy. No i tak te 2 godzinki, mówię wam, zbębni się. Kiedyś wam pokażę cały trening, tylko w skrócie, no 2 godziny by trzeba było zrobić, ale może online zrobimy, zobaczymy jak to będzie. Przedmucha się organizm. Całkiem przyjemniej dzionek leci. Adrenalina się podniesie, endorfiny pójdą i fajnie dzionek kręci się. Chłodnawo, chłodnawo, troszeczkę wiaterek wieje. Wybieganie skończone. 5600 zrobione. Aha. No i teraz chwila odpoczynku i ciężarki. I robimy swoje. Jedyneczki, 5 minut. Śmieszne trenowanie takie, ale te ręce, jak się tak codziennie robi, one dochodzą, nie opadają. One mają 5 minut trzymać, pilnować mi tego łba i niech sobie chodzą. 2 razy w tygodniu przetarczować się po 40 minut, pół godziny ciężarkami dobić i niech one chodzą. Bokserem nie będę, ale ręce mają w górze trzymać się, pilnować głowy, brody. A ja dalej robię. I jedziemy następną seryjkę. I następne 5 minutek cięższymi ciężarkami. I tak sobie zwiększać. A łapy <laughs> już po całych wakacjach chodzą.
I teraz najlżejsze niby ciężarki, trójeczki. I one już na trzecią serię włażą w łapy, ale jak się trenuje tak w miarę systematycznie, to te trójki nic nie ważą. A później jak już na sam koniec pomalutku zwiększam czwórkami 2 minuty, to już te czwórki to uwierzcie, idą i ręce klapią, ale dojdą mi czwórki, będą, że zrobisz lewy, prawy, lewy i będą trzymać na górze. Na razie to jest opuszczenie, no ale tak musi być. Czas ma być w grudniu, nie teraz. Nikt mnie nie goni. Ja mam tylko systematycznie, pomału wykonywać, a organizm fajny twór, wszystko puści. No i 3 razy 50. O, mój gryfik 38-kilowy z wałka od rozrzutnika. Na podwórku sobie leży. Niby taki leciutki. Jeszcze dwie seryjki. No i na zakończenie wykroki na moim gryfiku 40-kilowym. Po 30-40 wykroków.
No i tak pobawić się. I pomalutku zbierać się i kierunek Rzeszów.